Cześć! W dzisiejszym odcinku usłyszycie rzeczy, których z pewnością nie omawiano w szkole. Będzie o wojnach i okrucieństwie, ale też o prawdziwym uczuciu i oddaniu. Rozpoczniemy od dywersji polskich siedemnastowiecznych komandosów, którzy zmienili bieg historii podczas wojny trzydziestoletniej. Opowiem, kogo i dlaczego okrutnie poćwiartowano i spalono pod murami Warszawy. Przeżyjemy chwilę hańby pod Cecorą i sławy pod Chocimiem. Boleśnie zderzymy się z geniuszem wojennym Gustawa drugiego Adolfa, ale dumnie wypłyniemy na Bałtyk pierwszym polskim galeonem. A na koniec historia dwóch prawdziwych miłości i tajemniczej ochmistrzyni Urszuli. Zapraszam. Zapraszam też do oglądania innych filmów, do subskrybowania, polubienia, ale przede wszystkim do komentowania pozytywnego, negatywnego czy dla zasięgu. Dziękuję. Rozejm z Moskwą w tysiąc sześćset dziewiętnastym miał dać Zygmuntowi trzeciemu i Rzeczpospolitej wytchnienie od rujnujących budżet państwa wydatków wojennych. Tymczasem konflikty zbrojne miały wybuchnąć nawet tam, gdzie się ich zupełnie nie spodziewano. dwudziestego trzeciego maja tysiąc sześćset osiemnastego czescy protestanccy opozycjoniści wyrzucili z okna na drugim piętrze praskiego zamku czterech przedstawicieli cesarza Macieja Habsburga w akcie protestu przeciwko polityce cesarskiej dyskryminującej niekatolików. To na pozór marginalne wydarzenie, znane jako druga defenestracja praska, a o pierwszej defenestracji opowiadałem w filmie o wojnach husyckich, stało się bezpośrednią przyczyną wybuchu pierwszego w historii wielkiego ogólnoeuropejskiego konfliktu zbrojnego, nazwanego później wojną trzydziestoletnią. Do końca tysiąc sześćset osiemnastego czeskie wojska powstańcze pod dowództwem hrabiego Indricha Matiasza Turna opanowały prawie cały kraj, a kiedy w marcu następnego roku umarł cesarz Maciej, czeskie stany nie uznały nowego, wybranego głosami katolików Ferdynanda drugiego Habsburga i ogłosiły królem palatyna Renu, Fryderyka piątego Wittelsbacha, przywódcę Unii Protestanckiej, zrzeszającej niekatolickie księstwa i miasta Rzeszy. W czerwcu oddziały Turna dotarły aż pod Wiedeń i mało brakowało, aby stolica Habsburgów została zdobyta. Tym bardziej, że Czechów wspomógł książę Siedmiogrodu, Gabor Bethlen, widząc w tym szansę na odzyskanie cesarskiej części Węgier. W tym krytycznym dla cesarza Ferdynanda drugiego momencie z pomocą przyszedł mu Zygmunt trzeci, który był szwagrem Ferdynanda, wypełniając zobowiązania układu zawartego jeszcze z Maciejem w tysiąc sześćset trzynastym o możliwości werbunku wojska w kraju sojusznika.
W ten sposób na żołd Habsburgów przeszło kilka tysięcy najemnej lekkiej jazdy polskiej, zwanej od nazwiska założyciela Aleksandra Lisowskiego Lisowczykami, sławionej w wojnie polsko-moskiewskiej, w śmiałych akcjach na dzikich polach, ale znanej też z licznych rozbojów i grabieży. Siły te uderzyły jesienią tysiąc sześćset dziewiętnastego na Siedmiogród i starły się dwudziestego drugiego listopada pod Humiennem z broniącymi księstwa oddziałami Jerzego Rakoczego, rozgramiając siły węgierskie, co zmusiło oblegającego Wiedeń Bethlena do odwrotu. Zwycięstwo pod Humieniem uratowało stolicę Ferdynanda drugiego i zasadniczo wpływając na pierwszy etap wojny trzydziestoletniej, zostało później nazwane pierwszą odsieczą wiedeńską. Wysłanie Lisowczyków z pomocą Ferdynandowi wywołało w kręgach szlacheckich niemałe poruszenie. Była to bowiem arbitralna decyzja królewska, omijająca konieczność uzyskania uchwały Sejmu do prowadzenia wojny. Tymczasem Sejm w tysiąc sześćset dziewiętnastym kategorycznie nie wyraził zgody na oficjalną pomoc Rzeczpospolitej Habsburgom, w obawie przed wciągnięciem kraju w konflikt z krajami protestanckimi. Katolickiego Zygmunta oskarżano o prowadzenie prywatnej polityki, służącej jego rodzinie i interesom Kościoła w Europie, działania ponad głowami szlachty i na niekorzyść obecnych przecież w Polsce i na Litwie protestantów. W takich okolicznościach piętnastego listopada tysiąc sześćset dwudziestego roku o godzinie dziewiątej rano, kiedy Zygmunt udawał się na mszę do warszawskiej katedry, schowany w zagłębieniu okna kalwiński szlachcic Michał Piekarski zadał monarsze kilka ciosów nadziakiem, raniąc go w twarz, ramię i obojczyk. Zaskoczona świta królewska zareagowała z opóźnieniem. Marszałek Łukasz Opaliński laską zdołał odtrącić czekan, a królewicz Władysław ciął szpadą zamachowca, powalając go na ziemię. Piekarski od najmłodszych lat uważany był za dziwaka i nerwowego furiata. W dzieciństwie miał ulec wypadkowi i rozbić głowę, co uznawano za początek choroby psychicznej. Już wcześniej, kiedy z racji powinowactwa z wielkorządcą krakowskim przebywał na Wawelu, zabił królewskiego kucharza i poranił kilka osób ze służby, za co za zgodą Zygmunta trzeciego został poddany kurateli sądowej jako niepoczytalny. A ponieważ oznaczało to utratę praw do zarządzania własnym majątkiem, Piekarski chciał zemścić się na królu, być może widząc w jego decyzjach dyskryminację innowierców. Inspirował się przy tym zabójstwem króla Francji Henryka czwartego Bourbona przez jego ultrakatolickiego służącego François Ravaillaca, dokonanego w Paryżu dziesięć lat wcześniej. Piekarskiego błyskawicznie osądzono, sam zresztą przyznał się do zbrodni. I już dwudziestego szóstego listopada stracono pod murami Warszawy w miejscu znanym jako Piekiełko. Według, co było ironią historii, scenariusza kaźni Ravaillaca.
Już podczas drogi na miejsce stracenia kat rozpalonymi szczypcami wyrywał mu kawałki ciała. Następnie przywiązanemu do wysokiego rusztowania, pod którym płonął ogień, podano broń, którą ugodził króla, a następnie rękę wepchnięto w ogień. Spaloną do kości dłoń odcięto, to samo uczyniono z lewą, po czym Piekarskiego zwleczono z rusztowania i przywiązawszy każdą z kończyn do osobnego konia, zwolna rozerwano ciało skazańca na strzępy. Pozostałości po straconym spalono, a prochy wystrzelono z armaty, aby ślad żaden po zamachowcu nie został. Zgodnie z wyrokiem sądu dwór Piekarskiego w Binkowicach został zrównany z ziemią, a wszelkie dobra ziemskie skonfiskowano. Wcześniej poddano go torturom celem ujawnienia ewentualnych zleceniodawców. I stąd wzięło się znane po dziś dzień powiedzenie: plecie jak Piekarski na mękach. Dywersja lisowczyków w Siedmiogrodzie, który był lędem tureckim, została uznana przez sułtana Osmana drugiego za działanie na szkodę imperium. Sytuację pogorszył ruch mianowanego w tysiąc sześćset osiemnastym na hetmana wielkiego Stanisława Żółkiewskiego, który z niejasnych przyczyn zdecydował się latem tysiąc sześćset dwudziestego wyruszyć na Mołdawię, krainę, w której od lat mieszały się interesy i wpływy Rzeczpospolitej i Turcji. Na początku września około ośmiotysięczne wojska Żółkiewskiego stanęły w obozie pod Cecorą, gdzie po kilkunastu dniach zostały zaatakowane przez kilkukrotnie większe siły dowódcy tureckiego Iskandera Paszy. Atak odparto, ale bitwa, która rozegrała się dziewiętnastego września, nie przyniosła rozstrzygnięcia. Natomiast w obozie polskim wybuchły spory co do dalszego przebiegu działań, w wyniku których około trzech tysięcy żołnierzy z hospodarem mołdawskim Kacprem Gracjanim uciekła z obozu, ginąc podczas przeprawy przez Prut i z rąk Tatarów. Główne siły polskie podjęły odwrót, atakowane nieustannie przez żądnych jasyru Tatarów. siódmego października w okolicy Mohylewa, około dziesięć kilometrów od granicznego Dniestru, w polskim obozie wybuchł tumult, w efekcie którego spora część wojska rzuciła się do ucieczki. Wykorzystał to wódz tatarski Kantymir Murza, który zaatakował pozbawiony osłony obóz, masakrując polską armię. Na miejscu, walcząc do końca, zginął siedemdziesięciotrzyletni hetman Żółkiewski. Jego syn Jan, bratanek Łukasz, hetman polny Stanisław Koniecpolski oraz większość starszych dowódców dostała się do niewoli. Z pogromu uratowało się około półtora tysiąca żołnierzy. Po klęsce cecorsko-mohylewskiej południowe ziemie Rzeczpospolitej stanęły otworem dla inwazji Tatarów, którzy piętnastego października dotarli aż pod Lwów.
Wiosną tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego z Konstantynopola wyruszyła potężna, ponad stutysięczna armia turecka dowodzona przez samego sułtana Osmana drugiego. We wrześniu podeszła ona pod graniczny zamek w Chocimiu nad Dniestrem, gdzie do obrony szykowały się około pięćdziesięciotysięczne wojska polsko-litewsko-kozackie, dowodzone przez pięćdziesięcioletniego hetmana Wielkiego Litewskiego, jednego z najwybitniejszych dowódców polskich przełomu szesnastego i siedemnastego wieku, Jana Karola Chodkiewicza, któremu towarzyszył sam królewicz, dwudziestosześcioletni Władysław czwarty Waza. Kilkukrotne szturmy tureckie odparto, zadając ordyńcom ciężkie straty. A w odwecie kozacy oraz lisowczycy, wśród których znajdował się wówczas późniejszy słynny hetman Stanisław Czarniecki, dokonywali licznych wypadów odwetowych, zadając wrogowi poważne straty. dwudziestego czwartego września, zmagający się już od początku wyprawy z nieznaną chorobą, zmarł polski dowódca Jan Chodkiewicz, oddając wodzowską buławę podczaszemu koronnemu Stanisławowi Lubomirskiemu. Obie armie wyczerpane starciami zdecydowały się na rokowania i dziewiątego października dwudziestego pierwszego zawarto pokój, gwarantujący zachowanie dotychczasowej granicy na Dniestrze, zakładający hamowanie przez Turcję Tatarów, a przez Rzeczpospolitą Kozaków oraz uznający Mołdawię i Wołoszczyznę za strefę wpływów Turcji, z zastrzeżeniem mianowania przez sułtana hospodarami tylko chrześcijan. Interesy króla i szlachty rozbiegały się w ocenie zagrożeń i priorytetów obronnych. O ile nie wahano się na uchwalenie podatków na obronę kresów południowo-wschodnich, o tyle zupełnie lekceważono granicę północną, uważając konflikt ze Szwecją za prywatną wojenkę króla, chcącego odzyskać utracone królestwo. Tymczasem nasz północny sąsiad z około dwu i pół milionową ludnością miał znacznie większe zdolności mobilizacyjne w stosunku do liczby mieszkańców, ponieważ obowiązek służby wojskowej mieli także wolni chłopi. Ponadto w ciągu ostatnich lat panowania Karola dziewiątego oraz rządów jego syna, jednego z najwybitniejszych dowódców europejskich i reformatora państwa, Gustawa drugiego Adolfa, finanse Szwecji oraz kondycja armii znacząco się polepszyły. Tymczasem wojska Rzeczypospolitej, które w tym okresie należały do najlepszych na świecie, walczyły wciąż z ustawicznym brakiem środków materialnych. Były mniej liczne i w niewielkim stopniu zmieniały metody walki. Gustaw Adolf, wyczekawszy właściwego momentu, kiedy uwaga polska skupiona była na obronie Chocimia, dziewiętnastego sierpnia tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego na czele dwudziestoczterotysięcznej armii wylądował w okolicach Parnawy. dwudziestego piątego września zdobył Rygę, której broniło zaledwie trzystu ludzi, dziesięć dni później padł Diament, a piętnastego października stolica Kurlandii, Mitawa.
Hetman polny litewski Krzysztof drugi Radziwiłł, mający zaledwie półtora tysiąca żołnierzy, nie odważył się stanąć naprzeciwko Szwedom w polu. I dopiero w styczniu, kiedy jego siły wzrosły, udało się odzyskać Mitawę, a w sierpniu tysiąc sześćset dwudziestego drugiego podpisano zawieszenie broni, przekształcone potem w rozejm mający obowiązywać przez trzy lata. Takim obrotem sprawy oburzony był Zygmunt trzeci, który dysponując teraz armią powracającą z wojny tureckiej, chciał dokonać desantu na Szwecję i odzyskać utraconą koronę. Ale opozycja szlachecka godziła się na stratę Estonii i Inflant, wybierając rozwiązania pokojowe, a sam hetman Radziwiłł domagał się najpierw reorganizacji polskiej armii, co król odrzucił, przy okazji nadając wakat hetmana wielkiego litewskiego po zmarłym Chodkiewiczu sześćdziesięcioośmioletniemu Lwu Sapieże, pomijając Krzysztofa. Zaraz po wygaśnięciu rozejmu, dwudziestego siódmego czerwca tysiąc sześćset dwudziestego piątego Gustaw Adolf wylądował w Inflantach wraz z silną dwudziestotysięczną armią. Już po szesnastu dniach zdobyto Kokenhausen, następnie Dorpat i Mitawę, po czym Szwedzi wkroczyli na Litwę, zdobywając radziwiłłowskie Birże oraz Bowsk. siedemnastego stycznia tysiąc pięćset dwudziestego szóstego pod Walmojzą, na terenie dzisiejszej Litwy, Gustaw Adolf, wykorzystując konflikt pomiędzy hetmanami Sapiehą i Radziwiłłem, skutkujący między innymi osobnym prowadzeniem działań wojskowych, uderzył na większe zgrupowanie Sapiehy. Ponad dwukrotnie silniejsze wojska szwedzkie doszczętnie rozbiły Litwinów, którym z powodu odległości nie mógł przyjść z pomocą hetman polny. Było to pierwsze zwycięstwo w polu Szwedów nad wojskami Rzeczpospolitej i jak się okazało niestety nie ostatnie. Szwedzi umocnili się w Inflantach, w rękach polskich pozostał jedynie niewielki południowo-wschodni obszar dzisiejszej Łotwy zwany Łatgalią. Ale powoli stawało się jasne, że to nie prywata Zygmunta stała za konfliktem inflanckim. Gustaw Adolf, szukając źródeł finansowania wojny, dążył do całkowitego opanowania Bałtyku i zmonopolizowania handlu na morzu. Po opanowaniu ujścia Newy i Narwy, odcięciu Moskwy od Bałtyku i zajęciu ujścia Dźwiny, przychodziła teraz kolej na Wisłę. Konsekwentny w realizacji swoich celów król szwedzki szóstego lipca tysiąc sześćset dwudziestego szóstego na czele potężnej floty stu dwudziestu pięciu okrętów i statków transportowych, wiozącej czternaście tysięcy żołnierzy, wylądował w Piławie, na terytorium lennika Rzeczypospolitej, księcia pruskiego Jerzego Wilhelma Hohenzollerna. Teoretycznie zaskoczony elektor nie stawiał oporu, zajmując wobec Szwedów dość dwuznaczną postawę. W ciągu następnych dni, przeważnie bez walki, Szwedzi zdobyli Braniewo, Frombork, Elbląg, Ornetę i Malbork. Po przeprawie przez Wisłę zajęli Tczew, Gniew i Starogard, a desant z okrętów wkroczył do Oliwy oraz Pucka.
Celem wyprawy był oczywiście bogaty Gdańsk, którego oddziały oraz nieliczne na razie siły koronne zablokowały nieprzyjacielowi wyjście z Tczewa i Gniewa oraz broniły przepraw na Wiśle. Wobec tak błyskawicznych sukcesów Szwedów zmieniło się w Polsce nastawienie do wojny, a utrata rdzennie polskiej ziemi ugodziło w patriotyczne uczucia szlachty dbającej o prestiż ojczyzny, która zażądała, jak pisał książę Albrecht Stanisław Radziwiłł, aby odpędzić do Szwecji tego śledzia. Jesienią wojska koronne z samym Zygmuntem trzecim ruszyły na Gniew, gdzie po raz pierwszy starły się z siłami Gustawa Adolfa w polu. Około dwunastotysięczna armia polska, pomimo liczebnej przewagi nad Szwedami, miała znacznie mniejszą siłę ognia, co pozwoliło Gustawowi po raz kolejny zatrzymać szarże husarii i bezpiecznie wycofać się do obozu. Bitwa pozostała nierozstrzygnięta. Pod koniec października do polskiego obozu w Czarlinie nadciągnął hetman polny Stanisław Koniecpolski z ponad sześcioma tysiącami zaprawionego w wojnach na Kresach wojska, który całkowicie przejął inicjatywę w polu i doprowadził do zamknięcia się Szwedów w posiadanych twierdzach. Koniecpolski na początku kwietnia tysiąc sześćset dwudziestego siódmego odbił Puck, a kilkanaście dni później zmusił do kapitulacji pod Czarnem idącą na pomoc Szwedom grupę wojsk z księstw niemieckich. W maju w Piławie wylądowały nowe wojska szwedzkie, które przeprawiając się w nocy przez Wisłę w okolicach Kieżmarku zostały ostrzelane przez piechotę Koniecpolskiego, a przypadkowa kula zraniła będącego na jednej z łodzi króla. Podczas nierozstrzygniętej bitwy pod Tczewem w połowie sierpnia Gustaw Adolf został ponownie ranny, co sprawiło, że zawiesił działania w Prusach i wrócił do kraju. W zasadzie jedynym obszarem reorganizacji polskiej siły militarnej przez Zygmunta było utworzenie floty wojennej z myślą o przeprowadzeniu desantu na Szwecję. Bazą został Puck, gdzie w latach tysiąc sześćset dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć zbudowano siedem średnich trójmasztowców o tonażu od dwustu do czterystu ton każdy, z których największymi były galeony Święty Jerzy i Król Dawid, mające po około trzydzieści cztery metry długości, uzbrojone w trzydzieści jeden dział każdy. Po zdobyciu Pucka przez Szwedów flota przeniosła się do twierdzy Wisłoujście, a następnie wzięła czynny udział w ponownym zdobywaniu miasta wiosną tysiąc sześćset dwudziestego siódmego. W maju tego roku Szwedzi rozpoczęli blokadę Gdańska, a polskie okręty otrzymały rozkaz jej przerwania. Dowódcą sił królewskich został admirał Arend Dickmann, z pochodzenia Holender, od tysiąc sześćset ósmego będący kapitanem własnego statku handlowego w Gdańsku, który okrętem flagowym uczynił Świętego Jerzego.
dwudziestego ósmego listopada rano dostrzeżono eskadrę szwedzkich okrętów, dowodzonych przez wiceadmirała Nilsa Stjernskölda, rezydującego na Tigernie, który absolutnie nie spodziewał się działań polskiej floty. Tymczasem Dickmann zarządził atak. Tigerna okrążono, a następnie ze Świętego Jerzego przeprowadzono abordaż, podczas którego śmiertelnie ranny został wiceadmirał Stjernskjöld. Niestety pod jego koniec od nieznanego ostrzału zginął także polski dowódca admirał Dickmann. Inny polski okręt, Wodnik, dowodzony przez wiceadmirała Hermana Wittego, zaatakował szwedzki galeon Solen, który po zażartej walce Szwedzi wysadzili w powietrze, a pozostałe okręty szwedzkie zdołały uciec na pełne morze. Zwycięstwo, choć w pewnym sensie spektakularne, niczego oczywiście nie zmieniło, a nawet spowodowało niezadowolenie Zygmunta trzeciego, który nakazał śledztwo wobec rzekomej opieszałości w ściganiu uciekających Szwedów. Wiosną dwudziestego ósmego flota szwedzka wznowiła blokadę Gdańska, ale Polacy nie odważyli się na ponowny atak wobec przewagi wroga. W lipcu wojska szwedzkie zaatakowały znienacka od strony lądu stacjonujące na Wiśle polskie okręty. Zatopiono Świętego Jerzego oraz dwumasztową pinkę Żółty Lew. Na poważnie uszkodzonym królu Dawidzie zginął nowy polski admirał Grzegorz Fentros. Decyzją Zygmunta trzeciego na początku tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego prawie cała polska flota została wysłana do Wismaru, gdzie miała połączyć się z flotą Ligi Katolickiej, Hiszpanami i Habsburgami, walczącej z Duńczykami i Szwedami. Niestety wspólne przedsięwzięcie upadło, a po zdobyciu Wismaru przez Gustawa Adolfa w tysiąc sześćset trzydziestym drugim, w kolejnej odsłonie wojny trzydziestoletniej, wszystkie okręty zostały zdobyte przez Szwedów. dwunastego lutego tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku Polacy ponieśli porażkę pod Górznem, powetowaną potem w czerwcu zwycięstwem hetmana Koniecpolskiego pod Trzcianą, gdzie w zażartej walce cudem uratował się sam Gustaw Adolf. Ale przeciągająca się wojna przestała być opłacalna dla wszystkich stron. Polacy byli naciskani przez państwa zachodnie, którym doskwierały ograniczenia handlowe wskutek blokady Gdańska. Natomiast Gustaw Adolf wolał przenieść wojnę do Niemiec, gdzie protestanci ponosili porażki w wojnie trzydziestoletniej. dwudziestego szóstego września tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego Rzeczpospolita podpisała upokarzający rozejm w Altmarku, na mocy którego Szwedzi mogli pobierać cło od handlu z Gdańskiem oraz zatrzymywali posiadane zdobycze w Prusach i Inflantach. Polska schodziła z placu boju na tarczy, ale karta miała się wkrótce odwrócić.
Pomysł małżeństwa Zygmunta trzeciego z Anną, pierwszą córką Habsburga Karola Styryjskiego, brata cesarza Maksymiliana drugiego, już od roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego piątego usiłowała przeforsować ciotka Zygmunta Anna Jagiellonka, co miało być wówczas pomocne w uzyskaniu dla siostrzeńca polskiej korony. Ale z kilku przyczyn do małżeństwa doszło dopiero trzydziestego pierwszego maja tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego drugiego, kiedy to Anna została również koronowana na królową Rzeczpospolitej. Polska opinia publiczna była temu zdecydowanie przeciwna. Ślub nałożył się bowiem na ujawnione rozmowy z Habsburgami dotyczące ewentualnej cesji korony. Obawiano się także ultrakatolickiej, niechętnej innowiercom polityki. Ale pogodnego usposobienia, wrażliwa i uczynna dla innych królowa szybko zjednała sobie poddanych, a ponieważ dziewiętnastoletniej Anny nie dzieliła od dwudziestosześcioletniego Zygmunta bariera wieku, pożycie młodej pary ułożyło się pomyślnie. Wraz z królową do Krakowa przybył liczny stuośmioosobowy dwór, w którym znajdowała się niezwykła postać około dwudziestodwuletniej Urszuli Gienger, zwanej od piastowanego stanowiska Meierin, od niemieckiego słowa Meisterin, ochmistrzyni. Nie wiadomo, jakiego była pochodzenia. Są hipotezy, że mogła być nieślubnym dzieckiem któregoś z Habsburgów, ale jej wyjątkowa inteligencja, zdolność do języków, a przede wszystkim bezgraniczne oddanie parze królewskiej spowodowały, że aż do śmierci króla odgrywała na dworze funkcję szarej eminencji z bardzo dużym wpływem na sprawy państwowe. Rok po ślubie na świat przyszło pierwsze dziecko pary królewskiej, córka, która jako pierwsza księżniczka w Polsce otrzymała imię Maria, zarezerwowane w tradycji dla Matki Jezusa, zdwojone zgodnie z zachodnią tradycją na Anna Maria. Niestety dziewiątego lutego tysiąc sześćsetnego młodziutka królewna zmarła na Odrę. Kolejna córka Katarzyna, urodzona w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Szwecji, przeżyła zaledwie kilka dni. dziewiątego czerwca roku następnego w Łobzowie, gdzie dwór przeniósł się po pożarze Zamku Wawelskiego, królowa urodziła syna Władysława, przyszłego następcę tronu, a we wrześniu dziewięćdziesiątego szóstego kolejną córkę Katarzynę, która również przeżyła zaledwie kilka miesięcy. Dwudziestopięcioletnia królowa zmarła dziesiątego lutego tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Warszawie, będąc w zaawansowanej ciąży z synem Krzysztofem, który pomimo cesarskiego cięcia również nie przeżył. Jej śmierć była dla Zygmunta ogromnym ciosem, o czym pisał w liście do teściowej, arcyksiężniczki Anny Marii Bawarskiej. Dopiero teraz poznaliśmy, jak wielka może być siła bólu po zmarłej małżonce. Dopiero teraz poznaliśmy uczucie to w całej srogości.
Jeszcze większe emocje wzbudziło drugie małżeństwo Zygmunta z siostrą Anny, siedemnastoletnią Konstancją w grudniu tysiąc sześćset piątego, co wymagało wprawdzie, nie wiedzieć czemu, dyspensy papieskiej, ale przecież sam przypadek był już znany za sprawą Zygmunta Augusta i jego małżonek, sióstr Elżbiety i Katarzyny, zresztą też z Habsburgów. Sam król poślubiłby może za radą Senatu którąś z córek Ferdynanda, księcia Tyrolu, ale jedna z nich wybrała klasztor, a drugą cesarz przeznaczył swojemu bratu Maciejowi. Finalnie Zygmunt za namową swojej byłej i przyszłej teściowej oraz Urszuli Meyerin, która w okresie wdowieństwa miała być jego kochanką, zdecydował się na Konstancję, co stało się dwa lata później jedną z przyczyn zbrojnego rokoszu Zebrzydowskiego. I to pożycie ułożyło się zgodnie. Król zakochał się w młodziutkiej królowie z wzajemnością, a owocami tego małżeństwa było pięcioro dzieci, które dożyło dorosłości. dwudziestego drugiego marca tysiąc sześćset dziewiątego urodził się przyszły król Jan Kazimierz. dwudziestego piątego maja tysiąc sześćset dwunastego na świat przyszedł Jan Albert, czy też Olbracht, późniejszy książę, biskup krakowski i świecki kardynał, który jednakże dożył tylko dwudziestu dwóch lat. trzynastego października tysiąc sześćset trzynastego urodził się Karol Ferdynand, który jeszcze jako niepełnoletni i nieposiadający święceń został zatwierdzony jako biskup wrocławski, a później płocki. Po śmierci brata Władysława czwartego był kandydatem do korony, ale przegrawszy z Janem Kazimierzem objął księstwo opolsko-raciborskie. Był opiekunem przyszłego króla Polski Michała Korybuta Wiśniowieckiego. Najmłodszy syn Zygmunta i Konstancji, Aleksander Karol Waza, urodził się czternastego listopada tysiąc sześćset czternastego. Uchodził za najzdolniejszego z synów królewskich i powszechnie widziano w nim następcę Władysława czwartego. Niestety w wieku dwudziestu lat nieszczęśliwie zmarł na ospę. Ostatnie dziecko pary, Anna Katarzyna Konstancja, przyszła na świat dwudziestego stycznia tysiąc sześćset dziewiętnastego i w tysiąc sześćset czterdziestym drugim poślubiła księcia Filipa Wilhelma Wittelsbacha, przyszłego palatyna Renu i elektora Rzeszy, z którym jednak nie doczekała się potomstwa. Z Konstancją król przeżył ćwierć wieku, a kiedy królowa zmarła na udar w lipcu tysiąc sześćset trzydziestego pierwszego w wieku zaledwie czterdziestu trzech lat, kanclerz wielki litewski Albrycht Stanisław Radziwiłł napisał: Dla wszystkich zaiste było jasne, że śmierć królowej stała się początkiem jego końca.
dwudziestego piątego kwietnia tysiąc sześćset trzydziestego drugiego o ósmej rano dworzanin królewski Kasper Denhoff, odpowiedzialny za poranne witanie króla, nie usłyszał odpowiedzi Zygmunta. Twarz króla była częściowo sparaliżowana, ale po kilku godzinach monarcha zdołał z trudem wybełkotać, że przeciwko mocy śmierci nie ma lekarstwa. Wylew krwi do mózgu pięć dni później ostatecznie zakończył życie sześćdziesięciosześcioletniego króla, którego szczerze opłakiwało sześcioro dzieci i cała Rzeczpospolita. Zapraszam do oglądania innych filmów, do subskrybowania, polubienia, ale przede wszystkim do komentowania pozytywnego, negatywnego czy dla zasięgu. Dziękuję.